Cześć. To już ponad rok, jak nie mówiłem do kamery. Dziwne uczucie, bardzo dziwne, ale przyjemne, muszę powiedzieć. Przez ostatni rok tak naprawdę szukałem celu w jakim powinienem, kierunku, w jakim powinienem iść. I szukałem pomysłu na siebie. <clears throat> Dużo rzeczy się zmieniło. Z wielu projektów zrezygnowałem, w których uczestniczyłem z roku na rok. Poświęciłem w całości swoje życie temu, by rozwijać się fotograficznie, pod względem kreowania wideo, pod względem marketingowym, zawodowym. O Jezu, dużo tego jest. Ale chciałem wam powiedzieć, że czas tak szybko mija, że nie chce mi się wierzyć, że tyle czasu minęło i tak dawno mnie tu nie było. Ten kanał przechodził wiele, ale to wiele różnego rodzaju zmian. Były vlogi, były różnego rodzaju recenzje, były też relacje z fotografii. Przez ostatni rok głównie relacje z tego, co robiłem. Więc jeżeli jesteście tutaj, śledzicie, to na pewno zobaczyliście, że dużo backstage'ów z moich sesji zdjęciowych się tutaj pojawiało i to sprawiało, że miałem takie poczucie, że ten kanał nie umiera, tylko ten kanał w pewnym sensie cały czas żyje swoim życiem, bo pojawiają się na nim treści, a to jest ważne. Od dłuższego czasu tak naprawdę walczyłem z tym, co siedzi mi w głowie, jak dojść do celu, który gdzieś tam sobie obrałem. Walczyłem mocno z depresją, która mnie totalnie pokonywała. To jest niesamowite, że jakaś choroba potrafi zamknąć nas w pokoju bez drzwi i choćbyśmy walili w ścianę, to nie jesteśmy w stanie z tego pokoju wyjść. Najchętniej byśmy tam zostali i już nigdy z niego nie wychodzili. Ale udało się przebić tą ścianę i jest naprawdę dobrze. Teraz czuję się o wiele lepiej i mam ochotę działać i to tak prężnie. Dlatego też, jak widzicie, nagrywam. A uwierzcie mi, nie było to proste, żeby się zebrać, bo myślałem o tym już od wielu miesięcy i w końcu się udało i jestem z siebie dumny. Bądźcie też ze mnie dumni <laughs> koniecznie. Muszę wam powiedzieć, że przez ten rok przerwy odnalazłem taki balans wewnętrzny, balans pomiędzy pracą a rodziną, pomiędzy tym, żeby robiąc jedną rzecz, nie żałować tego, że traci się jakąś inną, tylko żeby być pewnym, że robi się to dobrze i że czuję się z tym dobrze, bo to jest naprawdę ważne. Jestem w ogóle też w totalnym szoku, jak rośnie moja pewność siebie. Mogę bez problemu powiedzieć, że jestem dobrym fotografem, że jestem zdolny, że mam oko, że To, co robię, ma sens. Wielokrotnie też słyszę od ludzi, że wszystkie rzeczy, które widzą w internecie, pokazują to, że jak bardzo profesjonalnym człowiekiem się stałem. Jeszcze rok temu nie byłbym w stanie tak o sobie mówić i puszczać to do was, ale teraz wiem, że tak jest, bo to, co robię i sesje, które wykonuję, w ogóle efekty, jakie z tych sesji wychodzą, są niesamowite. Spełniam swoje marzenia i myślę, że każdy z nas powinien takie swoje marzenia spełniać, pomimo wszystko, małymi kroczkami, obrać sobie daleki cel i do tego celu dążyć. Czasami ten cel nie musi być realny, czasami ten cel niech będzie jakiś stworzony, po prostu jakiś totalnie niemożliwy, ale uwierzcie mi, że w trakcie drogi do tego celu znajdziecie szereg innych celów, które będą w zasięgu ręki i być może nową drogę. Ja taką drogę odnalazłem i tą drogą jest właśnie projekt, który zamierzam zrealizować. Jest to projekt fotograficzno-wideo, wideo fotograficzny, może tego lepiej to będzie brzmiało. To jest taki projekt, który już kiedyś zacząłem, ale teraz myślę, że mogę go zrobić lepiej i dałem go pod ocenę kilku osobom i też stwierdziły, że tak, zrób to, jaramy się totalnie. Więc chwalę się tym i wcale nie chwalę się tym, żeby tego nie zrobić, tylko żeby to zrobić, bo wiem, że to zrobię. Dlatego mam zamiar połączyć te wszystkie swoje umiejętności i dać wam ich część poprzez prezentację tego, co zrobię. Zacząłem rozwijać się też w segmencie fotografii dokumentalnej, ulicznej. Często spaceruję sobie po ulicach Poznania z aparatem i robię zdjęcia przypadkowym osobom, sytuacjom, które się wydarzają tu i teraz i które już nie możemy powtórzyć. Mamy dosłownie mikrosekundy na to, żeby chwycić aparat i nacisnąć spust migawki, żeby uchwycić ten moment. Dzielę się tymi zdjęciami na moim Instagramie, który też w ostatnim czasie bardzo fajnie się rozwija i jestem z tego dumny. Konsekwencją tego rozwoju na pewno jest też systematyczność, jaką obrałem w tym, co robię i myślę, że to jest klucz też do sukcesu, pewnego rodzaju klucz do sukcesu. Najważniejszy przekaz, jaki chciałem nagrać, to jest ten, że odnajduję spokój i powołanie w tym, co robię, o ile tak w ogóle można nazwać to wszystko. I myślę, że jestem na dobrej drodze, żeby tu wrócić na stałe, dlatego do zobaczenia za tydzień. Wiem, że ten materiał był głównie o mnie, ale potrzebowałem to gdzieś nagrać i gdzieś puścić, żebyście wiedzieli. I trzymajcie kciuki. Dajcie znać w komentarzu, jeżeli macie ochotę, że tutaj jesteście. Każde wsparcie się przyda. I miłego dnia. Cześć.